Za nami szósta kolejka rozgrywek w trzeciej grupie Wielkopolskiej piątej Ligi. W sobotę dwudziestego piątego września Zefka Kobyla Góra przed własną publicznością podejmowała zespół Piasta Czekanów. Kibice nie zdążyli jeszcze dobrze zasiąść na trybunach, a już byli świadkami pierwszej bramki, którą na swoje konto wpisał Maksym Góra. Dosłownie chwilę później było już dwa do zera za sprawą trafienia Dawida Ponitki. Zefka w pierwszej odsłonie przeważała na placu gry, czego efektem było kolejne podwyższenie wyniku. W dwudziestej ósmej minucie na listę strzelców wpisał się Błażej Ostry. W drugą odsłonę lepiej weszła drużyna Konrada Ruska. W pięćdziesiątej pierwszej minucie dośrodkowanie z prawej strony głową wykończył Adam Copczyk. Zefka odpowiedziała bardzo szybko, bo sto dwadzieścia sekund później Dawid Ponitka zdobył swoją drugą w tym meczu bramkę. Gra Piasta wyglądała lepiej niż przed przerwą, jednak na posterunku był Iwan Kodliuk. Na kwadrans przed końcem rzut rożny na gola zamienił Kamil Antosiewicz i na ten moment było już pięć do jednego. Od tego momentu za odrabianie strat próbowali wziąć się goście. Do końca meczu zdążyli co prawda dwa razy pokonać Kodliuka. Najpierw w siedemdziesiątej ósmej minucie Kacper Grzmil wykorzystał znakomite podanie kolegi, a w osiemdziesiątej drugiej minucie Sebastian Smolarek okiwał bramkarza i wpakował piłkę do pustej bramki. Dalsze starania Piasta na nic się nie zdały, bowiem wynik pięć do trzech nie uległ już zmianie.
No jak zwykle trudne spotkanie, jak każde w tej lidze. Nikt nie oddaje pola gry od razu. Wyjątkowo dobrze zaczęliśmy, pierwsza połowa łatwe trzy zero. Wiedzieliśmy, że przeciwnik na pewno jeszcze da z siebie wszystko w drugiej połowie. Nie miał nic do, do stracenia. Szybko straciliśmy bramkę, natomiast bramka na cztery jeden poprawiła troszkę naszą sytuację. Strzeliliśmy na pięć jeden, no i w końcówce niepotrzebna strata dwóch bramek. Natomiast no, przeciwnik już się bardzo mocno otworzył, grał bezpośrednie piłki i tymi środkami udało im się te dwie bramki strzelić. Natomiast bardzo nas cieszy zwycięstwo po ciężkim meczu w Kobylinie. Jesteśmy na dobrej drodze, żeby zadomowić się w górnej części tabeli. Oby tak dalej. Ciężki trening przed nami.
Festiwal błędów chyba z obydwu stron. Myślę, że, że mecz fajny pod tym kątem, że było dzisiaj dużo bramek, ale e, zarówno my, jak i tutaj drużyna z Kobylej Góry, e, tyle byków, tyle wielbłądów. E, masakra, dawno czegoś takiego nie widziałem.
Co ciekawe, nasz rozmówca do tej pory był podstawowym zawodnikiem czwartoligowej Centry Ostrów Wielkopolski, z którą zdążył już nawet rozpocząć sezon. Ostatecznie dokończy go w Piaście Czekanów, dla którego jest dużym wzmocnieniem.
Czy wzmocnieniem to bym nie powiedział, ale, ale no tak, jestem teraz w Czekanowie, zobaczymy co dalej. A w Centrze nie jestem dlatego, że po prostu tam chyba koncepcja prezesów i, i, i trenera chyba była inna na tą rundę. Tak to wygląda teraz.
Szansa na rewanż dla Piasta już w najbliższą środę, kiedy w ramach jednej ósmej Pucharu Polski ponownie zawita do Kobylej Góry. Początek spotkania o godzinie szesnastej trzydzieści. Natomiast najbliższe ligowe spotkanie Zefka rozegra na wyjeździe z Ostrowią tysiąc dziewięćset dziewięć Ostrów Wielkopolski w sobotę drugiego października.